Hej promyczki, witajcie w magicznym świecie Twierdzy Krzyżowiec. Tak przedstawia się tabela ligowa, a dzisiaj zobaczymy pojedynek Wieprza z Marszałkiem. Marszałek zajmuje pozycję w środku naszej ligi. Jeśli wygra, zrówna się punktami z Ryszardem, który jest na szóstym miejscu. Natomiast Wieprz gdzieś tam broczy na dnie, ale to jest dla niego szansa, żeby się odbić tą swoją masą ciała. Może on zmiażdżyć marszałka. Zobaczymy, czy mu się to uda. Przypominam jeszcze tylko, że każdy subskrybujący ten kanał Maris jest Sigmą i posiada wielki gajat. Zaczynamy. Przede wszystkim zgodnie z sugestią jednego widza dodałem kolejnego członka naszej bagiennej rodziny i zobaczymy, czy teraz będą mieli większe szanse w starciu z tymi lwami, które czekają na nich gdzieś w rogu mapy, czy nie.
Jeśli nadal będziesz mi tyle płacił, to wkrótce kupię drugie krzesło do domu.
Natomiast jeśli chodzi o naszych botów, to marszałek jest w lewym górnym rogu, natomiast Wieprz w prawym dolnym. Wieprz zbudował już koszary, zbudował już skład broni. Odpowiedział mu marszałek tym samym. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Według mnie i marszałek, i Wieprz to są boty ofensywne, które jednocześnie czasami po prostu zaniedbują inne rzeczy niż ta ofensywa. Trochę mnie dziwi taka niska pozycja ma Wieprza.
Jesteśmy atakowani.
Lwy atakują, panie.
Tak to jest, jak człowiek się skupia na dwóch rzeczach naraz. Chce zobaczyć śmierć dobrej, katolickiej, bagiennej rodziny kochającej się. Chce zobaczyć jej śmierć z rąk lwów. Chce zobaczyć, jak są rozrywani na strzępy, ale zaczyna gadać o jakiejś tam taktyce, o jakichś tam możliwościach wojskowych i tak to się kończy, że wszystko przegapia. Jak widzimy, Wieprz dopiero kończy budować mur wokół swojego zamku. Natomiast marszałek ma już zbudowany ten komponent obronny trochę tak wokół siebie, ale też tak trochę z sobą, ponieważ za jedną bramę, za jedną wieżę służy on sam. To jest ten człowiek. Tutaj ma jakieś konsztachty z jednym z łuczników. Nie wiem, chyba po prostu cała obrona marszałka będzie opierała się na marszałku i na tym jednym łuczniku. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Mam pewne obawienia, że może być źle. No i zawsze jest to pytanie, zawsze jest to napięcie. Kto tutaj wyjdzie z pierwszym atakiem? Tak patrzę na podgrodzia, na tą ekonomię naszych zawodników. Wydaje mi się, że marszałek jest lepiej rozwinięty. On już tutaj prawie zabudował cały zielony teren, który miał do dyspozycji.
O, atakuje go przede wszystkim jeden lew i popatrzmy, aż dwóch rycerzy na koniach musiało wyjść, żeby faktycznie tego lwa unieszkodliwić. To jest zła wiadomość dla tej naszej rodziny, która będzie się rozrastać z każdym kolejnym odcinkiem, ale ja nie wiem, ile ja tam będę musiał ich wstawić, ile oni będą musieli się napłodzić, żeby faktycznie mieć szansę. Patrzmy sobie na statystyki. Jak widzimy, nie ma na co patrzeć. Wieprz postawił sobie dwie... Okej. Atakują go ciężko zbrojni marszałka. No, ale sobie nie przypomniałem, jak to się nazywało. Studnie. Postawił sobie dwie studnie, które wyglądają jak oczy, albo cycki. Zależy od interpretacji. Zobaczcie, kochani, jestem dzisiaj, jestem zaspany, jestem po prostu zaspany. Pewnie to czujecie, że jestem zaspany. Wiecie, kto jeszcze jest zaspany? Wieprz jest zaspany, no. Marszałek go tutaj już pięcioma ciężko zbrojnymi jednostkami zaatakował. A ten gość nie wiem, co robi, nawet jeszcze sobie bramy nie zbudował. Może on po prostu ma za daleko do tego kamieniołomu. Jego najbardziej aktywną jednostką wojskową jest błazen, który sobie tutaj lata po murach czasami, albo to dziecko. To dziecko sobie też lata po murach. Jeśli dzieci go nie uratują, to ja nie wiem, co tego człowieka uratuje. Marszałek natomiast postawił sobie karczmę i jest zadowolony. Widać też, że idzie kolejny skład ciężko zbrojnych jednostek. Też paru tutaj widzę inżynierów. Postawili swój namiot, gdzie będą się oddawać homoerotycznej miłości. Dwójka się wycofała, dwójka uznała, że jest jednak hetero i nie chce brać w tym wszystkim udziału. No i powstał z tego wszystkiego dziecko trzech pedałów. <laughs> Mówiono, że jakiś tam kolarz jest dzieckiem dwóch pedałów. To dziecko trzech pedałów to jest ten trebusz. Wyścigi trebuszów, nowa forma aktywności sportowej. No i ten trebusz przygrywa atakowi ciężko zbrojnych rycerzy marszałka. Oni wdarli się do zamku Wieprza, ale potem zostali chyba przez ten krowi odór powstrzymani. No i też buduje sobie fosę, więc no coraz więcej jest tej rzeczy w zamku marszałka. Jest też ta rura do tańca na rurze, którą sobie postawił tuż przy swoim po prostu nosie, żeby mieć taki widok w pierwszym rzędzie. Gorzej tylko, jeśli ktoś akurat będzie chciał go zaatakować, wtedy też będzie miał pierwszy widok w pierwszym rzędzie na ten właśnie pal. No ale na razie wieprz jest śpiący, on śpi. On jest, jak ja przyspieszę trochę czas tej gry, bo inaczej to tutaj się nie doczekamy na nic.
Jak widzimy, marszałek Wąs Alfa Chat niczym się nie przyjmuje. Ma mur, ma fosę, a dalej ma tańczące dzieci. Ja nie wiem, która z tych trzech rzeczy ma największe właściwości obronne, domyślam się, ale powstały namioty wieprza, także być może fala się zmienia. Przypływ marszałkowy odchodzi, a to wieprz będzie atakował i zaczyna ostrzeliwać. Dzieci się ewakuowały i te dzieci się ewakuowały i chyba wieprz uznał, że w takim razie nie ma po co atakować. Wyszła też szarża jednostek konnych marszałka, żeby przerwać to oblężenie. Jest pewna szansa, że to ci rycerze spłoszyli wojska wieprza, a nie uciekające dzieci. Chociaż ja jednak stawiam na to pierwsze. Teraz też ci rycerze właśnie nie wiem, czy patrolują bardziej włości marszałkowego, czy chcą zaatakować wieprzowego od tyłu. Okazało się, że to drugie. Oni tam prawie nieniepokojeni weszli na jego tyły. No i ciekawe, co na tych tyłach zrobią. Sodoma i Gomora się dzieje. Czyżby to kamieniarze byli tacy potężni, bo jakoś strasznie szybko zaczęły padać te jednostki marszałka, kiedy właśnie podeszły do kamieniołomu. Być może, ale tutaj tak, gdy nie patrzyłem, zrobiły się dwa obozy oblężeniowe. I to wszystko wygląda bardzo ładnie estetycznie, ale strasznie mało jednostek jest wysyłanych do każdego ataku, zarówno przez wieprza, jak i przez marszałka. Tak się nie da pokonać murów przeciwnika. No chyba że to jest szczur, ewentualnie wilk z ostatniego odcinka. Ale jak widzimy, to się wszystko rozbija, rozbija o dupę Maryni. No i musimy czekać, a teraz coś bardzo dziwnego robi marszałek. On nie tylko używa swoich cywili jako tarczy, ale on też chce ich uwięzić <laughs> na kurcze wyspie.
Jesteśmy atakowani.
To jest takie przyjemnościowe Alcatraz. Człowiek jest chory psychicznie. Jesteście średniowiecznym lordem. Budujecie sobie zamek. Macie poddanych w tym zamku. I wiecie, że macie wroga, który niedługo przeprowadzi na was oblężenie. I przed swoim zamkiem, w tym mniej więcej miejscu, gdzie będzie obóz swojego wroga, bo budujesz lunapark dla tych dzieci. I mówisz im, że wszystko jest dobrze, wszystko jest bezpieczne, bawcie się tam. A gdy one tam pójdą, to nagle budujesz wokół niego mur albo nieprzekraczalną fosę z rekinami. Żeby nie mogły się nigdy z niego wydostać, tylko bawić się do śmierci. To jest właśnie marszałek. To jest ten sympatyczny człowiek. Ten wąsu. Tak właśnie zrobił. Tylko że on jeszcze dorzucił trochę do tego parę matek z niemowlakami. Do tego mojego pomysłu. Pamiętajcie o tym, jeśli będziecie go kiedykolwiek chwalić.
Tymczasem mamy dwa obozy, które się atakują. Zarówno one się atakują same, jak i atakują <laughs> zamki swoich przeciwników. No i większy sukces odniósł marszałek, którego ten trebusz, tak atakując z daleka, co prawda nie murzy muru, tego niskiego muru też należy zwrócić na to uwagę, wieprza to nie jest mur wysoki, tylko niski. Ale tam parę kamieni wpadło po prostu do środka, no i zabiło kilku cywili. Zabijanie cywili to jest najlepsza oczywiście rzecz w twierdzy Krzyżowiec. Więc można powiedzieć, że plany marszałka działają. Znaczy też nie należy się zastanawiać, dlaczego człowiek, który robi coś takiego, atakuje bardziej cywili w zamku wieprza niż samego wieprza. No i teraz idą też ciężko zbrojni rycerze. Chyba to jest zemsta na tym kamieniołomie. Oni tam mają rzeczy do wyjaśnienia. No i jeden zniszczyli, ale tego to chyba nie chcieli już ruszać, bo wiedzieli, jak ostatnim razem to się skończyło. Natomiast jest rzeź na gospodarce żywieniowej. Zniszczcie ten kanał. O, w końcu, no zemsta została dokonana. Dziękuję wam, rycerze. Widocznie chce marszałek wygłodzić wieprza. No jest to jak najbardziej dobra taktyka, ale jednak wieprz pokazał kolce i wsadził te kolce w dupale tych koni marszałka bez skojarzeń. Tutaj jest silną zoofilią zaleciało, ale nie miałem tego na myśli. No nie mogę. Kolejne tańczące dzieci w zamku marszałka. Skrada się katapulta wieprza. Skrada się, ale ona wie, że jak w końcu przekroczy ten Rubikon, to jedyne co ją czeka, to śmierć. No i w co ona strzela? Czy ona strzela w mury, czy w dzieci? I sami pewnie nie wiedzieli, co mają atakować. No ale jednak jakoś nie widzę tego, żeby wieprz mógłby to ugrać. Jakby on tak próbuje, trochę markuje te swoje próby, tak żeby po prostu nikt się do niego nie przyczepił, że nie walczy, <laughs> ale tak naprawdę widzimy, że te parę jednostek marszałka wystarczyło, żeby się dostać do środka świnki i otworzyć jego zamek jak wielką piniatę. Ale z jednej strony on funkcjonuje, prawda? Kiedy nie ma tych rycerzy marszałkowego, to funkcjonuje jego gospodarka, więc kto wie, może, ale musi on po prostu zacząć wytwarzać więcej jednostek, a nie atakować pięcioma z nich, bo to się nigdy nie uda. Z lewej strony mapy mamy dżunglę, która przejmuje kontrolę nad światem. Jeden, jedyny, dzielny drwal marszałka walczy z nią, aby ona nie zarosła wszystkiego, co znamy. Ale czy mu się to uda? Zobaczymy, czy mu się to uda najpierw, czy najpierw marszałek wygra z wieprzem. Oho, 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 jest coś większego ze strony wieprzowatego. Próbuję, próbuję, próbuję. Patrzcie, jak burzy ten mur całkiem efektywnie, tylko że tam nadal stoi foca. No więc zrobił coś ten chłopak. Może zawsze wieprz wykorzystać fakt, że tył zamku marszałka jest w ogóle nieogrodzony, on nie ma żadnej obrony z tyłu siebie.
Być może on po prostu zaprasza tych swoich napastników, żeby zaszli go od tyłu. Kto wie, być może to jest część jego taktyki. Nie, też bym się nie spodziewał po kimś, kto z przodu broni się matkami z dziećmi, że z tyłu nie broni się niczym.
Jesteśmy atakowani.
Jak widzimy, marszałek jest skuteczny. Właśnie w takiej obronie wieprz jest skonfundowany, nawet nie próbuje zajść tam go od tyłu i zniszczyć tych wszystkich budynków, bo praktycznie wszystkie budynki w zamku marszałka stoją poza jego murem. Tylko cały czas próbuje jakoś strzelać ponad tą mikrofosę, jakoś próbuje z boku się przedrzeć do tego człowieka, no i to nie przynosi żadnych skutków. Oho, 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 oho. Ale teraz jakby to już jest kolejny taki atak wieprza. Tutaj fale wojny znowu się odmieniły. No, co prawda, po raz kolejny to nie zadziałało, ale myślę, że gdyby taką samą liczbę jednostek wieprz wykorzystał po prostu trochę lepiej. To jest bardzo łatwo powiedzieć, że taką samą liczbę jednostek wieprz mógłby wykorzystać trochę lepiej.
Jesteśmy atakowani.
Ale też mógłby być chudy i nazywać się, nie wiem, pasikonik, a nie wieprz. Ale to jest trzy ataki z rzędu, no po prostu jednostki wieprzowego, idźcie trochę dalej za tym murem i znajdziecie tam koniec tęczy. Gwarantuję wam, a raczej koniec muru tego człowieka, ale marszałek Wologie, jakie on ma IQ 200. On po prostu wie, że siedziba lorda w twierdzy jest niezniszczalna, że nie da się jej zburzyć za pomocą kamieni. I wykorzystuje to, no tak naprawdę te boty powinny budować mur tylko ze swoich siedzib i to był mur niepenetrowalny. Jeśli chodzi o ataki marszałka, no to nawet gdy się pojawiają, to zawsze to się rozbija o to, że są łucznicy na kuszników, no i kończy to się pogromem tych lekko zbrojnych Robin Hoodków miejskich. Zamiast takiego bełta dostać w nieosłoniętą klatkę piersiową, no to dosyć bolesna sprawa, że tak powiem.
Jesteśmy atakowani.
Nie to, że mam z tym wielkie doświadczenie, chociaż kiedyś miałem kuszę w domu. I popatrzmy, popatrzmy, nawet tylko ten taran. Taran wszedł do środka zamku marszałka. Taran potrafił znaleźć bramę pomiędzy. <laughs> Wyobrażacie sobie, że budzicie się w swojej jakiejś tam średniowiecznej osadzie, nie jesteście, nie wiem, macie jakąś karczmę, jak wychodzicie, żeby ją otworzyć i widzicie, jak pomiędzy uliczkami tego waszego średniowiecznego miasta popyla taran wroga, bo szuka jakiejś ukrytej w głębi bramy. Niesamowity musiał to być widok. Ale kto wie, moi kochani, może będzie to remis. Dawno nie było remisu w naszej lidze botów. Mam nadzieję, że na moim dysku twardym jest dostatecznie dużo miejsca, żeby pomieścić taki długi odcinek.
Jesteśmy atakowani.
Ale no, jest dużo tendencji remisowych. Jedyną tendencją nieremisową jest to, że jakimś cudem ta wieża marszałka została obita przez wieprza. No chyba jakaś tam zagubiona katapulta. Teraz świnia pojechała, to jeszcze dzieci uwięzione na tej wysepce. Nie dość, że muszą tańczyć w nieskończoność, to jeszcze muszą tańczyć w koło martwych świń. No dobrze, może ten atak marszałka się przebije. Może to będzie koniec tymczasem. No wyszły te ciężko zbrojne jednostki też wieprza w tym samym czasie i tak naprawdę oni mieli, rycerze marszałka mieli otwartą drogę do środka tego wieprzowatego człowieka. Widzieliśmy, że tylko ci kusznicy uratowali go, wybijając pomiędzy uliczkami jego miasta jednostki wroga, który szł go zabić, więc to była bardzo ciekawa i niebezpieczna sytuacja. Widzę, że największymi odkrywcami w świecie twierdzy, jedynymi, którzy eksplorują te zapomniane ruiny, są drwale, tylko oni chodzą w ich okolice. Nie wiem, czy też to widzieliście, czy to widzicie, ale odbywają się jakieś pielgrzymki do tego miejsca. Być może ktoś w zamku marszałka uznał, że woda w tej sadzawce jest jakaś święta, nie wiem, wydłuża życie, wydłuża penisa, cokolwiek. Jak widzimy, ludzie z zamku Wieprza nie robią tego, tylko ludzie z zamku marszałka sobie czasami tam przyjdą się napić. No może to jest jakieś miejsce schadzek, może oni tam przychodzą się, wiecie. Wiecie, albo nie wiecie. Dobra, nie wiecie. To pozostawmy ten temat, skoro nie wiecie, to rodzice muszą was jeszcze doinformować, jak to wygląda. Kolejny wąż. Kolejny wąż marszałkowy. Ale też kolejny wielki atak ludzi wieprza, który po raz kolejny próbował zniszczyć niezniszczalny mur, zamiast po prostu go obejść. Niesamowite. Przestaję komentować, dopóki coś faktycznie wielkiego się nie wydarzy, bo odcinek będzie trwał 50 minut. Patrzmy, tutaj jest przejście. Tutaj przez chwilę było przejście pomiędzy tym więzieniem marszałka a resztą lądu, ale szybko zostało ono zasypane. No, któreś to dziecko musiało po prostu tak zasypywać z tymi swoimi małymi rączkami tę fosę z nadziei na wydostanie się ze swojej pułapki, ale kiedy to się stało, marszałek od razu zainterweniował i naprawił wyrządzone przez niego szkody w jego okrutnym planie.
Że tyle chciałem powiedzieć i wracamy do milczenia. Tak za atak. Teraz wyszły jednostki wieprza z jego zamku, więc ci rycerze, jeśli się przebiją przez jego mury, to nikt nie będzie chronił władcy. Oprócz tej chmary kuszników, no oni znowu weszli do środka, ale zesroli się przed metą parę dosłownie metrów. Ja tu widzę tylko taką nadzieję w wieprzu, że on w końcu wystawi do ataku tyle jednostek, że oni naturalnie po prostu wydłużą się poza ten mur i odkryją, że tam z tyłu toczy się życie. To mam wrażenie, że nawet gdy odkryją, to po prostu będą atakować ten mur z drugiej strony, próbując się przebić do swoich kamratów, a nie po prostu niszczyć zamek marszałka. Chociaż wiecie, wydaje mi się, że ten ciągły ostrzał wieprza coś robi. Mam wrażenie, że marszałek na to ciągłe budowanie muru wydał tyle kamienia, że jego gospodarka zaczęła kuleć. Tutaj widzę, że on zburzył trochę swoich budynków. Czy prawdopodobnie były to same chatki drwala, ale jeśli zburzył chatki drwala, jeśli skończyło się drewno, no to mamy już tutaj chyba, no jednak produkcja z tych boków mapy jest dużo mniej efektywna niż po prostu bezpośrednio z tyłu swojego zamku. No, na odbudowanie tego muru trzeba było dużo wydać. Wydaje mi się, że on może nie być taki bogaty, jaki... Nic nie mówię. <laughs> Ale no, to jest bardzo ciekawe, że wieprz ma problem z pieniędzmi. Być może to jest właśnie to, co go powstrzymuje, ale z drugiej strony, skoro on ma problem z pieniędzmi, to znaczy, że te pieniądze wydaje cały czas, bo niewątpliwie je zarabia. A marszałek ich nie wydaje. Co dało mi taką myśl, że być może marszałek osiągnął już pełnię swojego potencjału. Natomiast w wieprzu coś jeszcze jest. To może wieprz wysuwa się na czoło tej rywalizacji. Może to wieprz. Spójrzmy na niego, spójrzmy, ile on tam sobie, jak on się ściska z tymi wszystkimi swoimi ludźmi. Wieprz jest faworytem. Jeśli ktoś ma wygrać, to nie marszałek, tylko wieprz. Kolejny atak. Idzie taran. Idą jednostki do i mówiłem, że tak będzie, mówiłem. Nie, nie, to jest prześmieszne. Mówiłem, że te jednostki wieprza będą atakować drugą stronę muru, aby się po prostu przez jakiś mur przebić. Okej, nie ma nadziei, kochani, to jeśli to nie będzie remis, to zakładam OnlyFansa. Jeśli to nie będzie remis, to zakładam OnlyFansa. A do remisu zostało nam 40 lat gry. Chyba marszałek w ogóle przestał wydobywać już drewno. Zburzone są ostatnie chatki drwalni, które miał postawione na tym lewym dolnym i prawym górnym rogu mapy.
Bardzo ciekawe. Jego pieniądze nadal się zwiększają. Ale z czego on będzie wytwarzał uzbrojenie swoich jednostek? Z czego będzie robił łuki dla swoich łuczników? W końcu czegoś trzeba, nie? Czy to znaczy, że on będzie to kupował za dzięgi? Czy to znaczy, że on nie będzie wytwarzał nowych jednostek obronnych? 117 ich ma, 118, no na razie się płodzą. No być może, być może. Jego żelazo i kamień sprzedawane starczy, żeby to wszystko utrzymać. Ale każda najmniejsza forma dysbalansu, każde małe zaburzenie naturalnego cyklu dobra, pierdolę, bez sensu, bo postawił chatki drwala. Zapomnijcie o tym, co gadałem. Skupmy się na tym wspaniałym, na pewno zakończonym sukcesem ataku. Teraz oni naprawdę zaatakowali środek zamku marszałka. Niesamowite, udało im się. O mój Boże, straciłem całą nadzieję, a tu nagle zrobiło się to, no nie wiem, w końcu, przez tyle lat, po tym wielkim programie eugenicznym wieprza, płodzenia swoich klonów, po 50 pokoleniach kazirodztwa, powstał jakiś jeden człowiek, który miał IQ nie 5, ale 6 i on zrozumiał, że nie musi po prostu burzyć nieskończonego muru, <laughs> tylko zaatakować bramę w środku zamku marszałka. No i teraz z niecierpliwością czekam na kolejne ataki wieprza. Mam nadzieję, że starczy mu czasu. I on może tutaj naprawdę coś zrobić. Może naprawdę coś zrobić. Obsada marszałka to jest nadal masa żołnierzy, ale on ich wypuszcza, nie? Czasami nimi wystrzeliwuje. Teraz, ależ się teraz starły te dwie jednostki, no ale to chyba sprawi, że ani...
Wiadomość od wieprza.
Nie, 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 tutaj weszli strasznie daleko. Aż wieprz wydał taki przedśmiertny okrzyk. Ojej, to była koniunkcja sfer pomiędzy tymi dwoma zawodnikami. Ale już tutaj stawiałem, że to się zakończy dobrze dla wieprza, a ta koniunkcja sfer to akurat prawie nie skończyła się zwycięstwem marszałka i oglądaniem moich nagich zdjęć przez was, moi kochani.
Ale w ogóle krytykowałem marszałka, że używa swojej siedziby jako przedłużenia muru, a w sumie wieprz robi dokładnie to samo. Także nie słuchajcie mnie. Zresztą nigdy mnie nie słuchajcie. To jest najlepsza rada, jaką mogę wam dać. Ciekawe, jaka jest szansa, że te dwa boty się teraz synchronizowały i każdy kolejny atak będzie się dział równocześnie. Bo jeśli tak będzie, to stawiam na marszałka. Nie, dobra, poszedł jeden. Poszedł wieprzowy. A marszałek siedzi i czeka, ale może go wyczeka. Może odbije ten atak i od razu wyprowadzi swoich ludzi. Znowu została zniszczona jego brama. No i teraz kontratak, marszałku. Teraz wyprowadź swoich rycerzy, żeby szli na niebronionego wieprza. Ale tak się nie stanie. 5 lat zostało botom w grze na przełamanie. 5 lat na jakiś jeden ostatni rozpaczliwy zryw na szarżę jeźdźców Rohanu, Ruchanu, Wąsostanu. 5 lat na zwycięstwo. Czy uda się to zrobić marszałkowi? Czy jego jednostki rozbiją się o bełty wieprza? Znowu zaszli ci rycerze daleko pod samą dupę pana w czarnym stroju. Ale znowu zakończyło się to ostatecznie niepowodzeniem. No i możemy dać jeszcze czas. Możemy dać jeszcze doliczone minuty wieprzowi, aby on wyprowadził swój atak. Jeśli on nie zakończy się powodzeniem, to ogłosimy remis. Chociaż nie wiem, czy on w ogóle zdoła wyprowadzić ten atak, bo inicjatywa znowu podryfowała w stronę marszałka. Znowu to on jest tym człowiekiem bardziej ofensywnym, to on ma swoje jednostki na środku mapy. Dalej, świnko, pokaż nam, że mylimy się co do ciebie. Pokaż nam swoją dziczą stronę. Pokaż nam finezję w ataku, jakiej piaski pustyni nie widziały od czasów, nie wiem kogo, Beliana z Ibelinu z filmu Królestwo Niebieskie. Dalej, wieprzu. Niech wyrosną ci skrzydła i świnie latają. Atakuje! Ten człowiek atakuje! 4 katapulty, taran, jednostki, ale kontratak ciężko zbrojnych rycerzy marszałka rozbił w pył klony wieprza i pojedynek oficjalnie kończy się remisem.
Ale myślę, moi drodzy, że to był taki naprawdę wysokooktanowy remis. Myślę, że takie 4-4 jest jak najbardziej zasłużone. Niech ta liczba bramek u obu botów wzrośnie, natomiast jeśli chodzi o punkty, no to muszą się po prostu oni podzielić. Każdy z nich dostaje jeden, a jeden dla mnie jako jakby, nie wiem, no zaliczkę za to, że tylko komentowałem. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Zapraszam Was do zaobserwowania mnie na Twitchu. Link znajdziecie w opisie. Jeszcze na koniec ankieta, kogo bardziej cenicie, Jana Pawła II czy Adama Małysza? Napiszcie w komentarzu, a ja się z Wami żegnam i życzę Wam powodzenia we wszystkim, co robicie. Hej!